Szymon Besser, znany w internecie jako Szymool, zbudował swoją medialną tożsamość na mieszance realnych sukcesów, wizerunkowej ekspresji i świadomie kreowanej przesady. W jego narracji Malta staje się symbolem życiowego awansu, miejscem, które ma reprezentować niezależność finansową i wygodne życie poza Polską. Często mówi o dużej rezydencji, która ma podkreślać skalę jego osiągnięć, choć szczegółów tych nie sposób zweryfikować. Pozostają więc elementem jego własnej opowieści o luksusie. Silne przywiązanie do symboli materialnych to jeden z najbardziej rozpoznawalnych fragmentów jego persony. Wspomina o ekskluzywnych przedmiotach, drogich gadżetach czy kolekcjach, które w jego przekazie pełnią rolę potwierdzenia statusu, nawet jeśli nie wszystkie te szczegóły można potwierdzić z niezależnych źródeł. Wizerunek ten wzmacnia również narrację o rosnących ambicjach finansowych, od młodzieńczych marzeń o pierwszym milionie po deklarację celowania w miliard. Dla Szymola bogactwo staje się nie tylko celem, lecz także językiem, którym komunikuje swoją wartość i siłę. Ważną częścią tej kreacji jest obraz nieustannej pracy. Szymool przedstawia swój dzień jako ciąg wyczerpujących obowiązków. Wielogodzinne streamy, zadania poboczne, aktywność inwestycyjna. Opowiada, że jego przestrzeń do pracy pozbawiona jest jakichkolwiek elementów rozrywki, to strefa wydzielona wyłącznie pod obowiązki. Jednocześnie przyznaje, że w praktyce balans bywa zachwiany, a deklarowany przez niego układ maltański, czyli rzekoma symetria między treningiem a odpoczynkiem, często pozostaje jedynie teorią. W relacjach z widzami pojawia się zaskakująca miękkość. Wspomina o sytuacjach, w których brak asertywności wobec oczekiwań publiczności prowadził go do przesady. To właśnie ta mieszanka determinacji, presji i potrzeby odpowiadania na zapotrzebowania odbiorców tworzy obraz człowieka, który potrafi się przepracować, zanim zrozumie, że przekroczył granicę. Jednym z bardziej charakterystycznych elementów jego medialnego wizerunku jest agresywna postawa wobec rywali. Szymool używa ostrego języka, budując atmosferę konfliktu i rywalizacji. W jego narracjach pojawiają się mocne słowa, wyzwania i symboliczne gesty podkreślające przewagę. To jednak również część medialnego świata, w którym funkcjonuje. Świata freak fightów, streamów i internetowych starć, gdzie przesada, teatralność i retoryka ostrości są częścią gry, a nie zawsze wiernym odzwierciedleniem rzeczywistości. W tle tej medialnej wizerunkowej opowieści pojawia się temat tożsamości i pochodzenia. Szymool porusza motyw rodzinnej historii i znaczenia własnego nazwiska, choć również tutaj wiele pozostaje fragmentami jego osobistej narracji, a nie zweryfikowanym biograficznym zapisem. Wspomina o zmianie pisowni nazwiska, o skomplikowanych rodzinnych wątkach, które niezależnie od ich faktograficznej wiarygodności, dla niego samego mają wartość symboliczną.
W jego wypowiedziach dotyczących walk można zauważyć złożony stosunek do emocji. Z jednej strony deklaruje brak strachu przed starciem, opisuje momenty wyciszenia, jakie pojawiały się u niego podczas pojedynków. Z drugiej strony mówi o zwyczajnych ludzkich lękach, jak strach wysokości czy obawa przed skokami do wody. Wspomina też o epizodach chwilowej dezorientacji po przyjęciu mocnych ciosów, interpretując je jako naturalną reakcję organizmu. Wszystko to tworzy obraz człowieka działających na styku kontroli i jej utraty, pewności i wątpliwości. Jako streamer kasynowy Szymool często broni swoich działań, podkreślając, że nie zachęca do gry, a sam stawia się w roli profesjonalisty działającego według prawił. Krytykuje konkurencję, zarzucając im nieszczerość i nieautentyczne praktyki, choć sam jest częścią tego samego środowiska, co czyni jego narrację jednocześnie moralizującą i ambiwalentną. Szymool to postać, której przekaz funkcjonuje na granicy faktów, autokreacji i performance'u. Realne elementy kariery splatają się z barwną narracją, w której luksus, ambicja, agresja i introspekcja tworzą pełen sprzeczności, ale konsekwentny obraz. Aby go zrozumieć, trzeba przyjąć, że część tej historii opiera się na rzeczywistości, a część na roli, którą odgrywa czasem dla widzów, czasem dla siebie.